No nie mogę, siódemki nie wrzucę już. Jaki Hyundai, stary, to jest Toyota. Kurwa, czego? No ja pierdolę, wybuch! <laughs> Ja też, zaraz, kurwa też! O! <laughs> I chuj wylądował, kurwa. Miałeś umrzeć. Kurwa. Widzieliście te bzdury, co się... No Ja pierdolę, co za mameja jebana, no kurwa, jego mać. Patrz typu, nie głupi. O! Kurwa! Ach. Pyszota. Pyszota z poniewiera. Asia, spróbuj sobie spermy szatana. Aaaa! Kurwa! Aaaa! Pierdalaj! <laughs> O ja pierdolę, ty, to będzie różnica czasu, kurwa. <laughs> 0,01 znowu. Ja pierdolę, ale hicior. Kurwa, ja bym chciał replaya tego. Replaya bym tego chciał. Szkoda, że się nie da tutaj odpalić takiej opcji jak replay. <laughs>
I got all your home defense needs.
Ech, nie, nie. O, to wezmę. Wieszczuki to też mi daj. Kurwa, nie chciałem, stary. <laughs> A spierdala, bo narobiłem przypalo, kurwa, zaraz. I żebym kupił, kurwa, kevlar i chuj. O kurwa. ECTB PCKNE. Pewnie masz rację, stary. Ojejciu. No jeszcze. Ojejciu. O. O, Forza Horizon, kurwa. O! Jak się pozbyłem pięknie gagatka. Tego też się tak pozbyłem.
O, widzieliście, kurwa? Chodź ty, kurwo! O tak, o tak, o tak! Kurwa, jak breakdance'a zapierdolić, a to? <laughs> Się nie broni. Na tym się strzela ewidentnie. No kurwa! Nie chcę się tak głupio umrzeć. Dlaczego ten policjant zjeżdża razem ze mną? No zaraz utoję właśnie, tylko który pierwszy, nie? <laughs> I wszyscy razem!
Barw. Na tej ziemi, pod tym niebem, życie nasze toczy się. Dzień jak co dzień, dzień po dniu, wciąż się dzieje życia cud.
I ten kurwa pies tylko ujada, no to jest taka kurwa bzdura dzisiaj, że ja pierdolę, nie? Ja wiem, stary, że przez czwartą część Manitu straciłem możliwość wypożyczania w boju książek w bibliotece. Bo trzymałem tę książkę, kurwa, parę lat i mi kazali becelować karę. To poszedłem, oddałem im książkę, powiedziałem, że pierdolę, nie będę, kurwa, od was książek wypożyczył. Tak się skończyła moja przygoda z biblioteką w boju. <laughs> Ja w tym momencie, stary, gram na Xboxie. Nie no, kurwa, tak jeszcze jedno kółko wypierdol, no. Pokręć się, pokręć się, kurwa, mało, dawaj jeszcze jedno może? No, oczywiście. Ja pierdolę, no widzieliście ten kurwa absurd? Aha, dzień dobry. Ja tu po nic. Kurwa, czas się kończy. Nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę. No <laughs> No jak ja już mam tę furę? To co w takiej sytuacji? Zaczął, kurwa, piękniejszego zakończenia wyścigu nie może być, kurwa! Dobra, oni też się wyjebali, ale oni też... Nie, kurwa, nie, kurwa, nie! Peugeot 200, ja po całym koniuszkiem, kurwa, pierdolonym się Ja pierdolę! <laughs> 0, kurwa, 53 setne jebanej sekundy. No, zalatuje stary bardziej felonem właśnie. <laughs> O, co, jakoś, o Jezus, co tu się dzieje?
Sweet, you're on the cover of Mag.
O! O! No, o. Takie okładeczki, teraz to ten niebieski pasuje do tej jej, kurwa, bluzeczki. Ciekawe, co tam pod tą bluzeczką ma. Symulator.
Checkpoint.
Checkpoint. No spierda, kurwa. Czuję się, jakbym wracał z roboty o 16. Same jebane mameje jadą po tej drodze. No no już przesuń się. Jak jedziesz, baranie. No i kurwa drugi, no. O co ci chodzi?
<laughs> Co ja ci robię?
<laughs> Nie.
Leżę.
No leżysz właśnie. Co to ma być, kurwa? Nudzi ci się? To posprzątaj. Lamy stąd, bo śmierdzi przypałem. Wszyscy wsiedli? Chuj wie, spierdalam.
Man, last night I was at a backstage party for the Gurning Chips.
Suń się, suń się.
That girl right after Macker was sick on my shoes.
No i się zaczęło, no i się zaczęło, no i się... A, ten jeszcze jeden. Dobra, wsiadaj, kurwa. Ach, kurwa, pizdę walone! Pizdę, kurwa, nie! <laughs> Się kurwa biorą się, napierdalają na tylko. Znaczy na początku, później też. O kurwa, pa jaką ci rzemkę mnie tu dali, widzisz, Asia? Chinka, Chinka. No zobacz, tu chińskie znaczki są nawet, a? <laughs> Ja lubię jak właśnie... O kurwa, stary, będę miał następny raz tę ripostę, jak zapamiętam. O. <laughs> Przepraszam, proszę przewinąć taśmę i kurwa zobaczyć, czy to się odjebało, co ja widziałem. Kurw! Pizdę jebana jego mać, kurwa, na samym finiszu, grande finale miało być. Chuj im w dupę i na imię. Kurwa, przecież. Kurwa, to jest numer, nie? Wszyscy MTU, jak jeden kurwa mąż. O, jak się pięknie tekstura podwozia doczytała w czasie rzeczywistym, pięknie. A gdyby wyjechał z tego idealnie, to by była dobra akcja. Aj, troszkę spierdoliłem, dało się to inaczej zrobić. <laughs> <laughs> Dlaczego autokar wyjebał <laughs> kurwa poza planszę, nie? Nauczyciel ci się włączył i uczysz mnie, stary, co robić. Nie lubię takiego strasznie zachowania. Wiesz, o co chodzi? Och, kurwa, jak pięknie zalawirował tam. Polish friend who... Uczysz się polskiego? You are learning Polish language? <laughs> Jesus Christ, I can't speak with you because I don't speak English płynnie. Nie wiem, jak jest płynnie. Wiecie, nie, ja nie mogę tak. Ja nie mogę.
No chyba.
No co?
No kto go tu postawił?
<laughs>
Ja nie w tę stronę, jak mam wykręcić?
No do tyłu, do tyłu i gałę. O, w to właśnie. Z Megaman, nie? I jeszcze jest kurwa Megaman do zawiesze. Kot! Kurwa, co ty mi robisz? <laughs> Działa to? Działa, bo mi kot kurwa wskoczył na komputer i nie wiem, czy mi to dalej działa. Musicie mi powiedzieć, czy to dalej działa. <laughs> Kurwa mać, ty. Ja pierdolę, 4 papierochy została, a żabka zamknięta zaraz będzie. Ja cię. Kurwa mać. <laughs> Boże mój Boże. To WX Kowal 1 2 3 3 3 3, co, klikajcie kurwa w ten jego nick, to może wam się wpierdoli wirus na kompa. To jest kurwa dobry plan. Ja pierdolę, jak ja tam zaraz pójdę na dół, zrobię kurwa pochytel za to. Zrobię kurwa porządek, no co jest kurwa piątek wieczorem kurwa i będą szczekać. Zamknij te mordy tam, kurwa! No. Hał, hał! No kurwa! No w pizdę jeszcze jeden niech mi pierdolnie, no. Radio troszkę. <laughs> Jak na fleciku dopierdala. Tiru, tiru, tiru. Ten kurwa taki srebrny cwancyś. Spierdalaj. <laughs> Kurwa, kurwa. <laughs> Widzieliście, jak on to odjebał epicko? Klipa ktoś kurwa pierdolnie.